Ahuizotl to mityczne stworzenie przypominające psa lub wydrę, wyróżniające się charakterystycznym długim ogonem zakończonym dłonią. Według legend zamieszkiwał wodne akweny, gdzie czaił się na nieostrożnych ludzi zbliżających się do brzegu. Gdy ktoś podszedł zbyt blisko, używał swojego ogona, aby schwytać ofiarę i wciągnąć ją w głębiny. Ciała nieszczęśników odnajdywano później martwe, pozbawione oczu, paznokci i zębów, elementów, które według legend stanowiły podstawę jego diety. Jego imię było również powiązane z jednym z władców Imperium Azteków, który panował od roku tysiąc czterysta osiemdziesiątego szóstego do tysiąc pięćset drugiego. Cihuateteo to postacie z mitologii Azteków, będące duchami kobiet, które zmarły podczas porodu. W kulturze azteckiej poród był traktowany na równi z bitwą, a kobiety, które zmarły przy narodzinach dziecka, były honorowane podobnie jak wojownicy polegli na polu walki. W sztuce przedstawiano je jako upiorne postacie o szkieletowych twarzach, zapadniętych oczach i pazurach zamiast dłoni. Według wierzeń zamieszkiwały zachodnią krainę znaną jako Cihuatlampa, czyli miejsce kobiet. Codziennie towarzyszyły słońcu w jego podróży od południa do zachodu, a według niektórych interpretacji pomagały mu także przebyć podziemia, by mogło ponownie wzejść. W tym zadaniu wspierały je duchy zmarłych wojowników, gdyż prowadzenie słońca było zaszczytem zarezerwowanym wyłącznie dla tych dwóch grup. W mitologii azteckiej wierzono, że każdy człowiek od chwili narodzin posiadał duchową więź z określonym zwierzęciem. Zwierzę to pełniło rolę zarówno opiekuna, jak i odzwierciedlenia cech charakteru danej osoby. W przypadku niektórych jednostek relacja z ich duchowym towarzyszem była na tyle silna, że potrafili oni przyjmować jego formę. Nagualowie, czyli osoby obdarzone taką zdolnością, byli postrzegani jako ludzie o niezwykłej mocy duchowej. Często pełnili funkcje szamanów, uzdrowicieli, a niekiedy angażowali się w sprawy polityczne lub wojskowe. Jednym z najsłynniejszych przykładów nagualizmu jest historia Martina Ocelotla, azteckiego kapłana i szamana. Został on oskarżony o praktykowanie tej tajemniczej sztuki i stanął przed sądem inkwizycji w Nowej Hiszpanii. Camazotz to mroczny i przerażający stwór, przypominający olbrzymiego nietoperza z groteskowym, humanoidalnym ciałem. W wierzeniach Azteków nietoperze były symbolem śmierci, co zapewne wynikało z ich zwyczaju wylatywania z jaskiń, uznawanych za wejścia do podziemnego świata.
W mitologii Majów, skąd wizerunek Camazotza przeniknął także do wierzeń Azteków, uchodził on za strażnika krainy zmarłych, Xibalby. Jego postać pojawia się w legendach zapisanych w Popol Vuh, świętej księdze Majów. W tych opowieściach występuje jako jeden z przeciwników bliźniaczych bohaterów. Według legendy w jednej z komnat Xibalby zaatakował bohaterów, odcinając głowę jednemu z nich. Chanaque są to duchy natury zamieszkujące głównie lasy, dżungle oraz góry. Opisywane są jako niewielkie, humanoidalne istoty o wzroście dziecka lub karła. Każdy z nich związany jest z określonym miejscem, takim jak źródło wody, drzewo czy skała. Słyną ze swojego psotnego usposobienia. Potrafią zwodzić ludzi, sprawiając, że ci gubią się w lesie lub zapominają powrotną drogę. Dysponują również zdolnością zmieniania kształtu, dzięki czemu mogą przybierać formy różnych zwierząt lub roślin. W mezoamerykańskich wierzeniach przypisywano im głęboką wiedzę o roślinach, co pozwalało im tworzyć zarówno lecznicze mikstury, jak i niebezpieczne trucizny. W niektórych regionach Meksyku, takich jak Veracruz, Tabasco i Chiapas, legendy o Chaneques pozostają wciąż żywe. Mieszkańcy tych obszarów nadal wierzą w ich obecność i wpływ na codzienne życie. Quinametzin to mityczni giganci, którzy zgodnie z wierzeniami zamieszkiwali Ziemię przed obecną erą ludzkości. W azteckiej mitologii świat przeszedł przez szereg epok, zwanych słońcami, z których każda kończyła się katastrofą, przynosząc kres istniejącemu porządkowi. Giganci Quinametzin byli szczególnie związani z upadkiem czwartego słońca, jednej z wcześniejszych epok w tej kosmologii. Wierzono, że w tamtym czasie ziemię zamieszkiwali olbrzymi, którzy zostali zgładzeni, gdyż popadli w niełaskę bogów. W niektórych wersjach mitu ich zagłada nastąpiła w wyniku wielkiego potopu, co odzwierciedla motywy występujące w innych mitologiach, takich jak chociażby biblijna. Według azteckich legend giganci uczestniczyli w tworzeniu ogromnych budowli, których rozmiary i skala znacznie przekraczały możliwości zwykłych ludzi. Jednym z najbardziej znanych przykładów ich dzieł jest piramida w Choluli, największa na świecie pod względem objętości. Według azteckiej mitologii Cipatli to pierwotne morskie stworzenie, które łączyło cechy krokodyla, ryby i ropuchy. W czasach, gdy nie istniała jeszcze ziemia, wszechświat był jedynie nieskończonym oceanem, po którym dryfowała bestia.
Według mitów bogowie Tezcatlipoca i Quetzalcoatl zwabili potwora, poświęcając stopę jednego z bogów jako przynętę. Po epickiej bitwie stworzenie zostało podzielone na części przez bogów. Jego grzbiet stał się ziemią, a cała reszta jego ciała została przekształcona w różne elementy świata, takie jak góry, doliny i jeziora. Potwór pojawia się również w azteckim kalendarzu rytualnym, w którym każdy dzień i rok był przypisywany konkretnym symbolom. Cipatli był znakiem pierwszego dnia cyklu, co czyniło go symbolem nowego początku. W systemie astrologicznym symbolizował siłę twórczą, ale także chaos, który wymagał kontrolowania. Tzitzimitl były nadprzyrodzonymi istotami związanymi z gwiazdami, zwłaszcza tymi widocznymi podczas zaćmień słońca. Ich nazwa oznacza te, które zstępują. Zazwyczaj przedstawiano je jako kobiece kościste postacie, ozdobione czaszkami, co było częstym motywem w azteckiej duchowości. W mitologii Azteków Tzitzimitl odgrywały kluczową rolę w przepowiedniach dotyczących końca świata. Aztecka koncepcja czasu zakładała, że wszechświat przechodzi przez pięć epok, z których każda kończyła się kataklizmem. Według wierzeń, na końcu piątej ery, czyli obecnej epoki, Tzitzimitl miały powrócić, by zniszczyć ludzkość. Strach przed apokalipsą głęboko wpłynął na azteckie obrzędy i religijne praktyki. Najbardziej znanym rytuałem związanym z tymi istotami była ceremonia Nowego Ognia, odbywająca się co pięćdziesiąt dwa lata, gdy cykle azteckiego kalendarza się synchronizowały. Podczas tego wydarzenia Aztekowie gasili wszystkie ognie i oczekiwali na rozpalenie świętego płomienia. Towarzyszył temu wszechobecny lęk. Jeśli bogowie odmówiliby dalszego podtrzymywania istnienia ludzkości, Tzitzimimeh miały zstąpić, by zniszczyć świat. Tlacatecolotl to istota o ludzkiej sylwetce, lecz z głową i skrzydłami sowy. W kulturze Azteków sowa była symbolem mroku, podstępu i niebezpieczeństwa. Postrzegano ją często jako zwiastun śmierci lub złych wieści. Aztekowie wierzyli, że wpływał negatywnie na codzienne życie ludzi. Uważano, że pojawiał się tam, gdzie dochodziło do konfliktów, szerzyły się choroby lub panowały inne nieszczęścia. Po hiszpańskiej konkwiście termin Tlacatecolotl zaczął być używany w odniesieniu do diabła, co odzwierciedlało wpływ chrześcijaństwa na interpretację rdzennych wierzeń. Mazacoatl przedstawiany jest jako gigantyczny wąż z charakterystycznym porożem jelenia oraz grzechotką na końcu ogona. Jego ciało pokryte jest łuskami o jaskrawych kolorach, takich jak czerwienie, zielenie i złoto. Według wierzeń zamieszkiwał jaskinie na stromych górach i klifach, rzadko opuszczając swoje legowisko. Posiadał zdolność przyciągania do siebie zwierząt, a nawet ludzi, za pomocą swojego oddechu.
W innych przekazach miał zdolność przemiany w kobietę, którą wykorzystywał do uwodzenia mężczyzn, by następnie ich zabijać. Tlanchana to mityczna postać mezoamerykańskiego folkloru, silnie związana z kulturą plemion Otomi i Azteków, zamieszkujących tereny dzisiejszego Meksyku. Wyobrażano ją jako piękną kobietę o ludzkiej górnej połowie ciała i dolnej części przypominającej ciało węża. W niektórych wariantach mitów Tlanchana posiadała rybi ogon, co upodabniało ją do europejskich syren. Postać Tlanchany była jednak ambiwalentna. Z jednej strony przedstawiano ją jako demoniczną istotę, która wabiła zauroczonych nią mężczyzn w głębiny wód, gdzie znajdowali swój tragiczny koniec. Z drugiej strony pełniła rolę symbolu płodności i obfitości, a także strażniczki wód, od których zależało życie miejscowych społeczności. Przybycie Hiszpanów i wprowadzenie chrześcijaństwa doprowadziło do zastąpienia kultu Tlanchany przez kult maryjny. Dziś Tlanchana pozostaje ważnym elementem dziedzictwa kulturowego regionu Metepec w stanie Meksyk. Jej wizerunek często pojawia się w miejscowej sztuce i rzemiośle, a w centrum miasta znajduje się pomnik upamiętniający tę postać. Xiuhcoatl, znany również jako turkusowy wąż, był w kulturze Azteków symbolem ognia i słońca. W mitologii odgrywał rolę broni boga Huitzilopochtli, który wykorzystał go, by pokonać swoją siostrę, boginię Coyolxauhqui oraz jej czterystu braci spiskujących przeciwko niemu. W azteckiej sztuce i ikonografii często przedstawiano go na malowidłach, w rzeźbach oraz w rytualnych artefaktach. Jego wizerunek symbolizował siłę, ochronę i potęgę natury.